Cześć, witam Cię po raz kolejny na kanale Podręcznik Blogera i w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak usunąć tło ze zdjęcia. Jesteśmy na stronie remove.bg. Niestety nie jest ona w wersji polskiej, natomiast jest bardzo prosta w użyciu, także nie musisz się niczym martwić. Co musisz zrobić? Klikasz tutaj Upload Image, wybierasz sobie zdjęcie. Ja tu mam kilka zdjęć, załóżmy, skorzystajmy z tego. Zdjęcie się ładuje. No i tutaj nic nie musisz robić tak naprawdę. Ta strona automatycznie usuwa tło. Niestety na tej stronie jedynie możesz właśnie usunąć tło grafik o małej rozdzielczości. Jeżeli potrzebujesz coś w bardzo dobrej jakości, to niestety musisz tutaj zapłacić. Więc jeżeli na przykład chcę ściągnąć teraz tą grafikę w rozdzielczości 612 na 408, to klikam tutaj po prostu ściągnij i o, ściągnęła się na dysk. Jeżeli chcę w większej rozdzielczości, tutaj jest Full Image 5167 na 3445, to wtedy niestety muszę zapłacić. Jedno takie pełne zdjęcie jest darmowe. Jaki jest pricing, bo nawet w sumie nie wiem, nigdy nie korzystałem z wersji płatnej. Aha, czyli to się płaci miesięcznie, czyli musisz się po prostu zapisać i płacisz na przykład za 40 zdjęć 9 euro miesięcznie. No okej. Dobrze. No ja korzystam zawsze z tej darmowej wersji, w zupełności mi to wystarcza, ponieważ zdjęcia, które potrzebuję, są właśnie do miniatur na YouTube'a i one są w małej rozdzielczości. Korzystam również z takiej strony jak Canva. Tutaj w wersji premium, za którą płacę 12 euro miesięcznie, jest też opcja, żeby usunąć tło i tutaj właśnie już są zdjęcia w dużej rozdzielczości. No niestety ta funkcja też jest tylko w wersji premium, w darmowej wersji jej nie ma. Natomiast wersja darmowa również jest bardzo dobra, mogę w 100% ją polecić. Jeżeli często tworzysz grafiki, to Canva jest bardzo, bardzo dobrym programem. Dobra, jeżeli ten filmik był dla Ciebie pomocny, to subskrybuj, daj łapę w górę. Dzięki, do zobaczenia następnym razem.